Cześć, to Sławomir. <laughs> Tak powinnam zaczynać. Myślę, że to byłoby dobre słowo na dzień dobry. Tymczasem tu nie Sławomir, tu Lady Makeup albo Monika. Przygotowałam dzisiaj dla Was bardzo intensywny makijaż, kolorowy, szalony, błyszczący, rozświetlający, tak jak to widać. Aż sama siebie nie poznaję, że po prostu takie kolorowe coś tutaj udało mi się Wam zaprezentować. Jeśli makijaż Wam się podoba, to po prostu serdecznie zapraszam Was do oglądania. Zostańcie ze mną. Makijaż oczu rozpoczęłam od nałożenia bazowego cienia w kolorze ecru, matowy cień w wewnętrznym kąciku oka oraz pod brwią. Teraz nakładać będę piękny kolor oranżowy, który w zasadzie jest dominującym powyżej powieki ruchomej. I ten cień w dość znacznej ilości, słusznej, rozcieram powyżej załamania powieki. Ok. Tym samym pędzelkiem nabieram cień żółty, słoneczny, także matowy. W palecie Bright z N Y X w zasadzie królują tylko i wyłącznie maty. Mamy trzy odcienie, trzy, cztery odcienie delikatnie perłowe. One zawierają w sobie jakieś drobineczki jasne, srebrne, tak bym je określiła. I cień bakłażanowy wędruje od zewnętrznej części powieki ruchomej. Tutaj bardzo uważnie, ale w zasadzie mm, za chwileczkę już zmienię pędzle i on pojawi się na całości, również wzdłuż całej powieki.
Zwróćcie uwagę, że cienie nakładam bez jakiejkolwiek bazy, także to jest ich realna pigmentacja. Jeśli makijaż, jeśli cienie nakładałyby się na bazę, czy chociażby na korektor, to oczywiście efekt byłby jeszcze bardziej intensywny. Ja oczywiście zawsze wykonuję celowo makijaż nie na bazę, aby można było po prostu spojrzeć i oszacować realne możliwości cieni. Bardzo jeszcze istotny kolor. Pomiędzy granice oranżu oraz fioletu zawędruje inny kolorek i będzie to kolor fuksjowy. Intensywny róż. I on właśnie w tym miejscu pozaciera delikatnie granice. Malowanie dolnej powieki rozpoczynam od nałożenia czarnej kredki wzdłuż dolnej linii rzęs i jest to kredka z Gigi Hadid z Maybelline New York. Kolor oczywiście czarny, tak jak widać na samym czarnym obrazku. Kredka bardzo miękka i bardzo intensywnie czarna, dosłownie czarna, smolista. I dokładnie pokrywam linię wodną i sięgam ponownie po oranżowy cień. Wzdłuż całej powieki dolnej nakładam ten oranż. Normalnie bałabym się, że podbije mi zmarszczki, czerwone oczy i będę wyglądać komicznie, ale w końcu szalejemy z tak intensywnym makijażem, to mam nadzieję, że po prostu przymkniecie oko albo tego nie będzie widać. Po prostu. Okej. Tyle wystarczy. Teraz zmieniam pędzelki. Wracam ponownie do oberżyny i oberżyna tuż przy czarnej kredce albo i na kredce, co by tutaj wzmocnić właśnie całość. I tą oberżyną utrwalam jednocześnie kredkę. Zajmujemy się powieką górną. Idzie w ruch korektorek i bardzo modna czynność, to co widzicie pewnie na, ciągle na Instagramie do znudzenia, czy na YouTubach, po prostu nakładamy korektor na powiece. Patrzymy się w te i we w te. Niech nam się ten korektor odbije na górnej. O! Odbił się. To już teraz wiem. Tu gdzie jest odbity, nie wiem czy widzicie. Rozsmaruję po prostu ten mój korektor.
Aż do tej wysokości. I wszędzie tam, gdzie jest ta biała, biała ciapka, nałożę cień, który również będzie robić robotę. Będzie to mianowicie cień marki N Y X, ale już pojedynczy. Cień metaliczny, foliowy, foiled. To nie jest mocna taka folia, o jakiej możecie mieć wyobrażenie, ale jest bardzo przyjemny. Na pewno do wykorzystania nie tylko w makijażu jakimś wieczorowym, imprezowym, ale przy, przy dzienniaczku także. To jest, myślę, dobra wiadomość, bo przecież głównie mamy większość cieni, które możemy wykorzystać na każdą okazję, a nie tylko, prawda, od święta. Taki fajny kolor. Uuu. Spójrzcie, jak bogato. I ten cień nakładam pędzelkiem syntetycznym aż po całą górę. No i oczywiście to nie jest koniec, bo ten błysk na lewym oku uzyskam dzięki brokatowi, tak? Jak żeby inaczej. Glitter Brilliance marki N Y X G L I zero cztery, taki również miedziany. Oczywiście, aby pasował do całości, zaaplikuję go na nic innego jak na glitter primer. Miało być kolorowo, intensywnie, błyszcząco, rzucająco się w oczy. I myślę, że taki efekt uzyskałam. Wspaniała paleta rozświetlaczy marki L'Oreal. Są cztery kolory i te wszystkie cztery kolory powędrują prosto na moją twarz. I usteczka. Jakby to było mało, jeszcze jeden rozświetlacz nyksowy. I ten piękny rozświetlacz z serii Born to Glow w odcieniu Stand Your Ground, to jest jedynka. On pojawia się pod brwią, moi drodzy, tak? To on daje tutaj to glow, czyli on jest pod brwią i w wewnętrznym kąciku oka, jak żeby inaczej.
Jedną z ostatnich rzeczy, którą chciałam Wam pokazać, to jest to, jak wykonałam tutaj te kropeczki, a one są oczywiście banalnie proste, jak zawsze u mnie. Wyciskam odrobinę tego samego glitter primer z N Y X-a pędzelkiem, a w zasadzie jego zakończeniem. Nabieram kapkę kleju i robię sobie trzy kropeczki, do których za chwilę przykleję po prostu brokat. O. Kolej jeszcze na usta. Gotowy makijaż przedstawia się następująco. Oczywiście dokleiłam sztuczne rzęsy, bo nawet najlepszy tusz, tak jak mój kochany teleskopik, no nie da nam tego otwartego oka, jak sztuczne rzęsy, do których wszyscy jesteśmy już teraz przyzwyczajeni. Nie ma chyba żadnego zdjęcia na Instagramie makijażowego, co by nie było rzęs. No dlatego te rzęsy musiały się pojawić i u mnie. Usta postawiłam jednak na ten szalony fiolet, który myślę, że jest dobrym dopełnieniem tutaj tej całości. No i co jeszcze? Delikatna kreseczka jest też również na moich ustach, tak jakby ktoś nie zauważył. <laughs> Mam nadzieję, że filmik Wam się spodoba. Jeśli tak, zostawcie proszę kciuka, napiszcie komentarz, żebym wiedziała, że oglądaliście i, i po prostu, że mam dla Was stworzyć coś więcej. No i co jeszcze? Zapraszam Was na moją stronę ladymakeup kropka p l, gdzie, gdzie znajdziecie opis do tego makijażu, gdzie znajdziecie listę wszystkich zastosowanych kosmetyków. Również tam możecie wszystko kupić dosłownie za jednym kliknięciem. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę i do zobaczenia wkrótce w kolejnym nagraniu. Pa, pa, buziaczki, sto dwa.